2021 rok jest dla mnie cudowny rok, ponieważ założyłem swój kanał, wkręciłem się w to Lego, można tak powiedzieć. Po prostu zacząłem je zbierać, kolekcjonować, bo w poprzednim roku to na przykład kupiłem sobie rocznie dwa zestawy i to tyle, a teraz jestem z tym wszystkim na bieżąco i tak dalej. A moja przygoda z YouTube'em zaczęła się 21 stycznia 2020 roku. Pierwszy film to była recenzja zestawu z Lego Ninjago. Nie była ona jakoś najlepsza, kamera się ruszała, miniaturka też nie była za dobra, ale starałem się robić to po prostu jak mogłem. Nie chciałem, żeby film był bez miniaturki, więc robiłem jakąś miniaturkę. Nie były najlepsze, ale chciałem, żeby były. Jak zaczynałem, to robiłem te recenzje starszych zestawów, robiłem też jakieś quizy, pokazywałem mój najstarszy zestaw Lego i tak dalej. W pewnym momencie postanowiłem, że zacznę nagrywać gry. Na kanale nagrywałem serię Lego Dimensions oraz Uncharted 3. Filmy wrzucałem tak, że w jednym dniu pojawiał się jeden odcinek z Lego Dimensions i jeden odcinek z Uncharted, więc w jednym dniu pojawiały się dwa odcinki. Lecz nie mogłem dokończyć po prostu tej serii, bo na przykład jak nagrywałem odcinek, to odcinek wrzucał się jakieś 2 godziny, nawet 4 czasami, bo nie mam najlepszego internetu, bo nie mieszkam w mieście, tylko obok miasta. Więc po prostu internet nie pozwolił mi, żebym mógł kontynuować tę serię. Możliwe, że dokończymy tą serię, jeśli chcecie, bo założyłem kanał gamingowy, więc jak chcecie, napiszcie w komentarzu, że chcecie po prostu zobaczyć kontynuację tej serii. To zrobimy kontynuację na kanale gamingowym. Robienie filmów tak mi się spodobało, że robiłem to codziennie, po prostu chciałem to robić, bardzo mi się to spodobało i robiłem, robiłem i robiłem. W tamtym momencie praktycznie filmy robiłem codziennie. Teraz chcę robić je rzadziej, a po prostu chcę robić je lepiej. Lepszy montaż, miniaturki i tak dalej. Czasami robiłem też live'y, recenzje tych nowszych już zestawów, gazetek też często robiłem zestawów. Pokazywałem Wam moją kolekcję zestawów z Ninjago. Znaczy nie tylko z Ninjago, ale ogólnie. Na pewno też chcę pokazać Wam w 2022, jak kolekcja się zmieniła. Jakie zestawy doszły, a troszkę tych zestawów doszło. Nie powiem Wam na razie ile, ale no jest ich kilka, nawet kilkanaście. Zrobiłem animację, swoją pierwszą, która nie była najlepsza, bo dopiero się uczyłem, miała bardzo mało klatek, nie jestem z niej dumny, no ale wyszło jak wyszło. Oczywiście nie mogła być od razu najlepsza. Robiłem też live'y, na przykład z Harry'ego Pottera, czy z Jedi Fallen Order. Pokazywałem Wam nowe zestawy, na przykład z Marvela.
Robiłem też tributy. Jeden był na przykład z piosenki urodzinowej Tobiasza, a tą muzykę jakby piosenkę stworzył Torek. Nie był to najlepszy, a i tak ma jakieś chyba 15 tysięcy ponad wyświetleń, więc jest to naprawdę fajna ilość. Zrobiłem też dwa tributy z Ninjago. Jeden ma na ten moment 17 tysięcy chyba, a drugi ma 135, nawet ponad, myślę. Coś takiego. I naprawdę to jest niesamowicie dużo wyświetleń. Przed tym tributem, co teraz ma tak dużo wyświetleń, wbiłem 100 tysięcy subskrypcji i zapowiedziałem Q&A. Q&A był to specjal na 100 subskrypcji, ale nagrałem ten Q&A jak miałem jakieś 150 subskrypcji, bo w tamtym okresie jak wbiłem 100 subskrypcji, po prostu nie miałem od razu czasu nagrać tego Q&A, bo musiałem w sumie się do tego przygotować. Musiałem ogarnąć to, żeby było mnie dobrze słychać, bo było to właśnie nagrywane tak jak... Potem był haul urodzinowy, dostałem tam kilka świetnych zestawów. Robiłem kolejne recenzje, zapowiedzi na przykład saszetek z Marvela, który ja posiadam w sumie tylko teraz Gamorę, bo nie mogę ich nigdzie znaleźć, a w Lego Store byłem... A zresztą do Lego Store'a to zaraz przejdziemy, bo był z tego cały vlog i w sumie był to jeden z najlepszych dni w tym roku dla mnie, bo jak wiecie, czy lub nie wiecie, to był to mój pierwszy jakby wyjazd do Lego Store'a, nigdy w Lego Store nie byłem. I po prostu super były tam, ludzie byli super, wszystko było super, zestawy też. Żałuję jedynie, że nie kupiłem wtedy Barakudy, bo Barakuda idzie po prostu w górę, ale ponoć ma jeszcze wrócić, więc może akurat uda się ją zakupić. Potem pojawił się pierwszy odcinek z Minecrafta. Teraz Minecraft będzie pojawiał się na kanale gamingowym. Był też Popkulturę, tak, a następnie był wyjazd do Lego Store'a. Nowe serie Lego. Zrobiłem też dwa kolejne tributy. Jeden był z Nexto Knights, a drugi był z Ninjago. Zaczynały się święta, więc postanowiłem dla Was nagrać odcinek, gdzie zaprezentowałem Wam najbardziej opłacalne się zestawy do 200 zł, po prostu najlepsze zestawy. Wyszły nowości na 2022 rok i zestawy są naprawdę świetne, znaczy w sumie zależy z jakiej serii. Bo na przykład dla mnie Ninjago jest takie totalnie beznadziejne, jeden zestaw jest spoko, a najbardziej to czekam w sumie na Marvela, bo jeszcze się te zapowiedzi jakby nie pojawiły. Ale na Marvela najbardziej czekam, bo w sumie najbardziej chcę kolekcjonować tą serię. No i na Star Warsa oczywiście też czekam. W sumie już wyszły W sumie już wyszły zapowiedzi, więc już wiem, jakie zestawy kupię. No i jak kupię jakieś, to na pewno zobaczycie, co kupiłem. Robiłem vloga, gdzie szukałem jakichś fajnych, świątecznych promocji, ale nic oczywiście nie znalazłem. Następnie był kolejny tribut z Ninjago. No i ostatni film to był, gdzie przedstawiłem Wam moje dwa moce. No i dobra, ten rok, jak już mówiłem na początku, był dla mnie cudowny. Rozpocząłem kanał, nagrywałem filmy. Stało się to moją pasją Lego, po prostu kolekcjonowanie zestawów Lego. Kolejny film najprawdopodobniej będzie to jakiś vlog lub będzie to po prostu haul, ale myślę, że będzie vlog i po prostu w nim będzie haul. Tak samo jak było z wyjazdem do Lego Store, że pokazałem Wam, co było w Lego Store oraz co kupiłem w Lego Store. Więc tak myślę, że będzie tak samo, że będzie vlog i tam będzie w środku haul. No i dobra, dzięki, że jesteście i jeszcze raz Wam podziękuję za 500 subskrypcji. Udało się w końcu wbić tą społeczność, bo już od tygodnia mogę chyba z niej korzystać, czy jakoś tak. Więc na pewno jak wyjdą zapowiedzi z Marvela, to wrzucę na społeczność, więc patrzcie tam. I będę w sumie Wam też pisał, kiedy na przykład będą filmy, że dzisiaj, kiedy ja to nagrywam, napiszę, że jutro będzie ten film, który Wy dzisiaj widzicie. No i tak to będzie. Dobra, trzymajcie się, do następnych filmów i cześć!